Czy wiedziałeś, że Abraham był niezwykle bogaty w bydło, srebro i złoto? Ale oto, czego nikt ci nie mówi. Sekret bogactwa ojca wiary nie tkwił w jego koncie bankowym. Tkwił w jego zdolności do podejmowania niemożliwych wyborów bez tracenia skupienia na tym, co naprawdę się liczy. I to właśnie, drogi przyjacielu, oddziela tych, którzy prosperują od tych, którzy jedynie przetrwają. Spójrz teraz na swoją szafę. Ile rzeczy faktycznie nosisz? Ile przedmiotów w twoim domu zapomniałeś, że posiadasz? Abraham stanął przed brutalnym wyborem, który miał zmienić jego życie na zawsze. Pan powiedział do Abrama: wyjdź z twojej ziemi i od twojej rodziny, do ziemi, którą ci pokażę. Uczynię cię wielkim narodem i pobłogosławię cię. W tobie będą pobłogosławione wszystkie rodziny ziemi. Wyobraź sobie wygodne życie w Haran, prosperujące interesy, a nagle otrzymanie wezwania do porzucenia wszystkiego. To było dosłownie opuszczenie strefy komfortu, bez nawigacji GPS, bez planu B, bez żadnej gwarancji. Ale Abraham zrobił coś, na co 90% ludzi dzisiaj nie ma odwagi. Zaufał. Nie zapomnij subskrybować kanału i włączyć dzwonka powiadomień, ponieważ podczas gdy większość ludzi gromadzi rzeczy, próbując zrobić wrażenie na innych, ty nauczysz się używać starożytnej mądrości do budowania życia, które naprawdę jest warte życia. I zostaw like poniżej, ponieważ pomaga mi to kontynuować tworzenie treści, które idą wbrew temu, co wszyscy inni robią. Pierwszy sekret. Był wolny od miłości do pieniędzy. Paweł napisał coś, co Abraham żył w praktyce. Miłość pieniądza jest korzeniem wszelkiego zła. Abraham miał pieniądze, ale nie kochał pieniędzy. Używał pieniędzy, ale nie służył pieniądzom. Różnica jest subtelna, ale fundamentalna. Kiedy kochasz pieniądze, żyjesz w strachu przed ich utratą. Kiedy używasz pieniędzy, żyjesz z wolnością do ich inwestowania. Abraham miał tę wolność, dlatego mógł opuścić Harran bez gwarancji. Dlatego mógł pozwolić Lotowi zatrzymać najlepsze ziemię. Dlatego mógł dać dziesięcinę Melchizedekowi. Dlatego mógł wyposażyć armię, aby uratować swojego bratanka. Był wolny. Niech wasze postępowanie będzie bez chciwości. Bądźcie zadowoleni z tego, co macie. On sam bowiem powiedział: nigdy cię nie opuszczę, ani cię nie porzucę. To była mentalność Abrahama. Zadowolenie z tego, co miał, ale bez konformizmu. Wdzięczność za teraźniejszość, ale z wizją przyszłości. Drugi sekret. Praktykował strategiczną hojność. Oto coś, co wysadzi twój umysł. Jest taki, który rozrzuca, a jeszcze więcej ma, a jest taki, który więcej zatrzymuje niż słusznie, ale wpada w ubóstwo. Hojna dusza będzie bogata. Wydaje się to sprzeczne, prawda? Jak to możliwe, że dając, stajesz się bogatszy? Abraham odkrył sekret, strategiczną hojność. Nie dawał tylko po to, żeby dawać. Dawał odpowiednim ludziom, w odpowiednim czasie, z odpowiednim celem. Kiedy Melchizedek, król Salemu, przyniósł chleb i wino Abrahamowi, dał dziesięcinę ze wszystkiego.
To nie była przypadkowa darowizna. To było uznanie, że wszystko, co miał, pochodziło od Boga. To była inwestycja w duchowy wymiar dobrobytu. Strategiczna hojność różni się od impulsywnej hojności. To dawanie z mądrością, a nie z emocjami. To inwestowanie w ludzi, którzy pomnożą dobro, które zrobiłeś, a nie tylko je skonsumują. Trzeci sekret. Szukał najpierw Królestwa Bożego. Jezus podsumował całą filozofię finansową Abrahama w jednym wersecie. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Abraham nie gonił za pieniędzmi, gonił za Bożym celem dla swojego życia. I jako naturalna konsekwencja przyszedł dobrobyt. Ponieważ kiedy jesteś w zgodzie z wiecznym celem, podejmujesz mądrzejsze decyzje, budujesz silniejsze relacje i inwestujesz w rzeczy, które naprawdę się liczą. Niepokój finansowy przychodzi, gdy odwracamy kolejność priorytetów. Kiedy stawiamy pieniądze na pierwszym miejscu i oczekujemy, że dadzą nam cel i sens. To nie działa w ten sposób. Abraham to rozumiał. Wiedział, że jeśli będzie dobrze dbał o to, co Bóg złożył w jego ręce, Bóg zatroszczy się o dostarczenie wszystkiego, czego potrzebował. I to działało. Abram był bardzo bogaty w bydło, srebro i złoto. Czwarty sekret. Przekształcił bogactwo w narzędzie relacji. Oto historia, która dreszcze wywołuje mi za każdym razem, gdy ją czytam. Abraham i Lot stali się tak zamożni, że ich stada nie mogły już zmieścić się w tym samym regionie. Pasterze zaczęli walczyć o pastwiska i wodę. To była typowa sytuacja konfliktu rodzinnego o pieniądze, rozumiesz? Ale spójrz, co zrobił Abraham. Zamiast użyć swojego autorytetu jako starszy wuj, zamiast pokazać, kto tu rządzi, po prostu powiedział do Lota: wybierz, jaką chcesz ziemię, bratanku, ja wezmę to, co zostanie. Ludzie, to rewolucyjne. Abraham pozwolił Lotowi wybrać najlepsze ziemię, pokazując, że relacje są warte więcej niż terytoria. Wolał pokój od racji. Wolał harmonię od natychmiastowego zysku. Dziś robimy odwrotnie. Używamy pieniędzy do konkurowania, pokazywania wyższości, tworzenia dystansu. Kupujemy drogie rzeczy, żeby inni wiedzieli, że możemy kupować drogie rzeczy. Kłócimy się o spadek, przerywamy relacje z powodu długów, wybieramy dumę zamiast pojednania. Abraham rozumiał, że są rzeczy cenniejsze niż pieniądze. I ironicznie, ci, którzy to rozumieją, prosperują bardziej niż ci, którzy czynią pieniądze centrum życia. Piąty sekret. Był posłuszny, nawet gdy nie miało to sensu finansowego. Czy wiesz, dlaczego Abraham był w stanie podjąć tę pozornie szaloną decyzję? Ponieważ rozumiał zasadę, którą niewielu opanowuje. Są momenty w życiu, kiedy posłuszeństwo Bogu jest bardziej opłacalne na dłuższą metę niż jakakolwiek strategia finansowa. Pomyśl o tym. Abraham mógł stracić wszystko podczas przeprowadzki. Jego biznesy mogły upaść, mógł zostać okradziony w drodze, mógł nie być w stanie zacząć od nowa w Kanaanie. Ryzyka były ogromne.
Ale zrobił inaczej, niż zrobiłaby większość. To wydarzyło się ponad 4000 lat temu, ale dzisiaj żyjemy dokładnie odwrotnie. Wiemy wszystko o influencerach w mediach społecznościowych, ale nie wiemy nawet, ile wydaliśmy w zeszłym miesiącu. Znamy premiery wszystkich marek, ale nie znamy własnych serc. Abraham robił inaczej. Rozumiał, że prawdziwe bezpieczeństwo nie pochodzi z tego, ile masz zaoszczędzone, ale z tego, kto się tobą opiekuje. I kiedy masz tę pewność, podejmujesz decyzje, które wydają się szalone dla tych z zewnątrz, ale które są czystą mądrością dla tych, którzy rozumieją grę. Szósty sekret. Nigdy nie służył pieniądzom. Jezus powiedział coś, co powinno być wytatuowane na portfelu każdego. Nikt nie może służyć dwom panom. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Abraham żył tym w praktyce na długo przed narodzeniem Jezusa. Czy wiesz, co się dzieje, gdy służysz pieniądzom zamiast używać ich jako narzędzia? Stajesz się niewolnikiem własnego majątku. Twój dom staje się więzieniem pełnym rzeczy, które musisz sprzątać, organizować i chronić. Twoja praca staje się torturą, ponieważ musisz płacić raty za wszystko, czego już nie używasz. Abraham miał tyle pieniędzy, że królowie regionu znali jego bogactwo. Ale kiedy Bóg poprosił go, aby poświęcił Izaaka, swojego jedynego syna, nie wahał się. Teraz wiem, że boisz się Boga, skoro nie odmówiłeś mi swojego jedynego syna. To pokazuje, że Abraham priorytetowo traktował Boga ponad swój najcenniejszy skarb. Istnieje ogromna różnica między posiadaniem pieniędzy a byciem przez nie opętanym. Abraham miał pieniądze. Większość ludzi dzisiaj jest przez pieniądze opętana. Siódmy sekret. Inwestował w wieczne skarby. Jezus nauczał czegoś, co Abraham już praktykował. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, ale gromadźcie sobie skarby w niebie. Gdzie bowiem jest twój skarb, tam będzie i twoje serce. Abraham inwestował w rzeczy, które miały trwać wiecznie. Relacje, cel, dziedzictwo. Nie gromadził dla samego gromadzenia. Za każdym razem, gdy używał zasobów, było to po to, by budować coś większego, coś, co wpłynie na pokolenia. Kiedy królowie Sodomy i Gomory zostali pokonani, a Lot został wzięty do niewoli, Abraham wziął swoich wyszkolonych ludzi i poszedł uratować bratanka. Użył pieniędzy do szkolenia ludzi, wyposażenia armii, ratowania życia. Nie do kupowania więcej złota czy bydła. Różnica jest taka. Podczas gdy większość ludzi wydaje pieniądze na zaspokojenie chwilowych pragnień, Abraham inwestował dla wieczności. I ostatecznie ci, którzy inwestują dla wieczności, zawsze wygrywają również w czasie. Historia, która zmieniła moją perspektywę finansową. Kiedyś znałem osobę, która żyła narzekając, że nie może zaoszczędzić pieniędzy. Zawsze mówiła, że jej pensja nie wystarcza na nic, ale co tydzień przychodziła do pracy z czymś nowym. Ubraniami, elektroniką, jakimś kursem online, który musiała wziąć. Kiedy w końcu zdecydowała się na kontrolę finansową, odkryła, że wydawała prawie 1000 złotych miesięcznie na rzeczy, których kupna nawet nie pamiętała.
Aplikacje, których nie używała, subskrypcje, które zapomniała anulować, zakupy impulsywne, które leżały w szafie. Problem nie był w braku pieniędzy. Problem był w braku świadomości tego, gdzie pieniądze szły. Służyła pieniądzom zamiast sprawić, by pieniądze służyły jej celom. Abraham robił odwrotnie. Miał absolutną jasność co do tego, co naprawdę się liczy. Dlaczego to działa lepiej niż jakakolwiek nowoczesna strategia. Czy wiesz, dlaczego nauki Abrahama są bardziej skuteczne niż jakikolwiek obecny kurs finansów? Ponieważ nie skupiał się tylko na pieniądzach. Skupił się na charakterze. A charakter określa, jak będziesz używać jakichkolwiek zasobów, które wpadną w twoje ręce. Jezus ostrzegał: strzeżcie się i uważajcie na chciwość, bo życie człowieka nie polega na obfitości rzeczy, które posiada. Abraham już to wiedział tysiące lat wcześniej. Prawdziwy dobrobyt nie pochodzi z tego, ile masz, ale z tego, jak używasz tego, co masz. Nie pochodzi z tego, ile zarabiasz, ale z tego, ile możesz sprawić, że to przyniesie. Nie pochodzi z tego, ile gromadzisz, ale z tego, jak wiele możesz wpłynąć. Abraham miał mentalność obfitości, ponieważ ufał źródłu obfitości. Nie niepokoił się, nie podejmował decyzji ze strachu, nie gromadził z niepewności. Wiedział, że Bóg był wierny swoim obietnicom. Co możesz zrobić dzisiaj? Po pierwsze, przestań gromadzić rzeczy, żeby zrobić wrażenie na ludziach. Zrób listę swoich prawdziwych priorytetów. Nie priorytetów, które myślisz, że powinieneś mieć, ale tych, które naprawdę mają wartość wieczną. Rodzina, wiara, cel, szczere relacje. Po drugie, dopasuj swoje wydatki do swoich priorytetów. Jeśli relacje są dla ciebie ważne, inwestuj czas i pieniądze w doświadczenia z ukochanymi. Jeśli rozwój duchowy jest priorytetem, inwestuj w książki, kursy, rekolekcje. Jeśli zdrowie jest fundamentalne, inwestuj w wysokiej jakości jedzenie i ćwiczenia. Po trzecie, praktykuj strategiczną hojność. Wybierz osobę lub sprawę do pobłogosławienia w tym miesiącu. Nie musi to być ogromna kwota. Musi być intencjonalne, z celem, z miłością. Jak zastosować sekrety Abrahama w swoim życiu? Zacznij małymi krokami, ale bądź konsekwentny. Każdego sobotnego ranka usiądź z notatnikiem i zapisz swoje wydatki z tygodnia. Zadaj sobie pytanie, czy te wydatki przybliżyły mnie do moich marzeń, czy oddaliły od nich? Następnie ustaw miesięczny cel oszczędnościowy. Nie po to, żeby gromadzić bez celu, ale żeby mieć dostępne zasoby, kiedy Bóg otworzy okazję lub kiedy ktoś będzie potrzebował twojej pomocy.
Wreszcie kultywuj zadowolenie. Naucz się być wdzięczny za to, co już masz, nie godząc się z tym, gdzie jesteś. Abraham był wdzięczny za obecne błogosławieństwa, ale zawsze szedł w kierunku przyszłych obietnic. Zwrot akcji, którego nikt się nie spodziewał. Oto, co najbardziej mnie imponuje w całej historii. Pod koniec życia Abraham nie miał tylko pieniędzy. Miał coś o wiele cenniejszego. Wypełnił swój cel. Abraham był stary, bardzo podeszły w latach, a Pan błogosławił Abrahama we wszystkim. Ilu ludzi znasz, którzy mają dużo pieniędzy, ale żyją pustym życiem? Ilu ludzi zgromadziło majątek, ale straciło rodziny? Ilu zbudowało imperia, ale zniszczyło własne dusze? Abraham robił inaczej. Używał bogactwa jako narzędzia do budowania wiecznego dziedzictwa. I co najciekawsze, przez potomków tego człowieka wszystkie narody ziemi zostały błogosławione. Jego inwestycja przynosiła owoce przez tysiące lat. Sekret, który sprawi, że przewyższysz innych. Oto wielkie objawienie. Podczas gdy 90% ludzi używa pieniędzy do konkurowania i robieniu wrażenia, ty będziesz używać ich do służenia i błogosławienia. To wyróżni cię w sposób, w jaki żadna marka odzieżowa nie może. Ludzie zauważają, kiedy ktoś ma wewnętrzny spokój. Zauważają, kiedy ktoś nie jest zdesperowany, żeby coś udowodnić. Zauważają, kiedy ktoś używa zasobów z mądrością zamiast z ostentacją. I to generuje autentyczny wpływ, którego pieniądze nie mogą kupić. Abraham stał się punktem odniesienia dla trzech światowych religii nie dlatego, że był bogaty, ale dlatego, że używał bogactwa inaczej niż wszyscy inni. Miał coś, czego nie mieli inni bogaci ludzie jego czasów. Wieczny cel. Wielka lekcja. Chrześcijański minimalizm nie polega na posiadaniu mniej pieniędzy. Polega na inteligentniejszym, bardziej intencjonalnym używaniu pieniędzy, bardziej zgodnym z najgłębszymi wartościami. Prawdziwe bogactwo nie tkwi w tym, co posiadasz, ale w tym, co jesteś w stanie pobłogosławić. Nie w tym, co gromadzisz, ale w tym, co mnożysz. Nie w tym, co oszczędzasz ze strachu, but w tym, w co inwestujesz z wiarą. Abraham to wiedział. Dlatego mógł zrezygnować z jakiejkolwiek rzeczy materialnej bez strachu, ponieważ źródło jego bezpieczeństwa było w czymś znacznie większym. Rozumiał, że Bóg jest wierny, że obietnice się wypełniają, że ci, którzy szukają najpierw królestwa, nie będą w potrzebie. Każdego sobotnego ranka siadam z moim notatnikiem i zapisuję wszystkie wydatki z poprzedniego tygodnia. To prosty nawyk, ale jeden, który daje mi imponującą jasność co do moich wzorców finansowych. Rejestruję każdy wydatek, dzielę według kategorii i zastanawiam się nad tym, co mogę poprawić. Ta metoda pomogła mi odkryć niepotrzebne wydatki, stać się bardziej świadomym tego, gdzie szły moje pieniądze i ustanowić bardziej realistyczne cele oszczędnościowe. To niewiarygodne, jak ta prosta praktyka może przekształcić Twoją relację z pieniędzmi. Jeśli chcesz nauczyć się opanować swoje finanse z tą samą łatwością i porzucić finansowy chaos raz na zawsze, Mam specjalną rekomendację. Kurs Metoda Cichego Bogactwa jest w promocyjnej cenie wprowadzenia, ponieważ lekcje są wydawane stopniowo. Cena wzrośnie do pełnej wartości, gdy cała zawartość będzie dostępna. To wyjątkowa okazja dla Ciebie, żeby kultywować spokojną relację z finansami, używając zasad, które przekształciły życie tysięcy ludzi. Link jest w opisie i polecam to z całego serca, ponieważ wiem, że może to zrobić różnicę, której szukasz. Przegląd nauk. Podsumowując 7 finansowych sekretów Abrahama. Pierwszy, był wolny od miłości do pieniędzy. Drugi, praktykował strategiczną hojność. Trzeci, szukał najpierw Królestwa Bożego. Czwarty, przekształcił bogactwo w narzędzie relacji. Piąty, był posłuszny nawet gdy nie miało to sensu finansowego. Szósty, nigdy nie służył pieniądzom. Siódmy, inwestował w wieczne skarby. Jeśli ten film sprawił, że zastanowiłeś się nad swoją relacją z pieniędzmi, subskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień, żeby otrzymywać więcej treści, które idą wbrew kulturze nigdy nie jest dość. I nie zapomnij zostawić like, ponieważ pomaga mi to kontynuować tworzenie treści, które karmią duszę, a nie niepokój. Teraz chcę usłyszeć od Ciebie, które nauczanie najbardziej dotknęło Twoje serce dzisiaj. Napisz tutaj w komentarzach zdanie podsumowujące to, czego się nauczyłeś. A jeśli podobał Ci się film, skomentuj: mniej znaczy więcej. Z każdym mijającym tygodniem więcej ludzi odkrywa, że prawdziwe bogactwo leży w intencjonalnej prostocie. A ty, który dotarłeś tutaj, jesteś już przed większością, która nadal wierzy, że szczęście można kupić na raty kartą kredytową. Niech Bóg błogosławi Twoje finanse, Twoją rodzinę i Twoje cele. Do następnego filmu z większą biblijną mądrością dla naprawdę obfitego życia.